Cześć, na podstawie takiego odstraszacza omówimy sobie, jak działa i jak ustawić timer. Timer jest to takie małe urządzonko, które pozwala nam ustawić godziny pracy odstraszacza. No i bardzo przydatne, kiedy nie chcemy zaburzać ciszy nocnej. Pierwszym krokiem jest ustawienie godziny. Robi się to banalnie łatwo. Tutaj mamy symbol zegarka, przytrzymujemy go i tutaj ustawiamy, jaki mamy dzień. Tutaj widać, że się zmienia tu na górze. Saturday, niedziela, Sunday, Sunday, niedziela, Monday, poniedziałek, Tuesday, Wednesday, środa. Mamy dzisiaj środę, więc ustawiam na Wednesday. Godzina H to są godziny, ustawiamy. Minuty i sekundy, czyli przytrzymanie tego przycisku. Teraz już te, te przyciski nie działają, dopiero przy, po przytrzymaniu tego symbolem zegarka jestem w stanie przestawiać aktualny dzień oraz, oraz godzinę. Tutaj mamy przełącznik trybu. Mamy trzy tryby: auto, off, on. To jest włączone tak, byśmy z przycisku, tak jakbyśmy z przycisku włączyli, widać, że zapaliła się lampka. Auto on to jest ten sam tryb co auto off. Oraz mamy jeszcze off, czyli wyłączone, tak jakby z przycisku, wtedy całe te ustawienia, które za chwilę sobie pokażemy, nie działają. Działają one tylko wtedy, kiedy świeci się mm, napis auto, ale do tego przyjdziemy później, czy zostawić na auto off, czy na auto on. Kolejna sprawa, czyli programowanie, w które dni i w jakich godzinach odstraszacz ma być włączony, a w których ma być wyłączony. Służy do tego ten przycisk z literką P w kółku. Naciskamy go i tutaj nam się wyświetlają dni tygodnia. No akurat dzika zwierzyna nie uznaje czegoś takiego jak dni tygodnia, czyli mm, odstraszacz będzie nam działał we wszystkie, we wszystkie dni, ale możemy to sobie zmienić, na przykład tylko w poniedziałek, tylko we wtorek, we środę, czwartek, piątek, sobotę, niedzielę, yy, tydzień jakby od poniedziałku do piątku, sam weekend, no ale my zostawiamy cały pełen tydzień. Czyli możemy sobie osobno zaprogramować we wtorki, jak ma działać, osobno w czwartki, osobno na weekend i tak te, te wszystkie opcje. Tutaj mamy małą literkę on, ona jest bardzo ważna. Jak wciśniemy jeszcze raz, o, wyłączyło się, mam ten, ten etap pierwszy. Jeszcze raz mam auto off, literkę off, czyli to jest godzina, o której odstraszacz ma się wyłączyć, bo jest literka off, a tamten, powiedzmy tu jest jedynka, o, jak jest on, to ustawiamy godzinę, o której odstraszacz ma się włączyć. My sobie zaprogramujemy tylko jeden okres No, zobaczcie, ile tutaj można ich zaprogramować, aż osiem różnych programów. My sobie zaprogramujemy tak, żeby odstraszacz włączył się o godzinie siódmej przez cały tydzień, a wyłączył o godzinie, mm, powiedzmy sobie dla pełnego rachunku, dwudziestej, dwudziestej drugiej dwadzieścia dwa na równo. Czyli mamy teraz wyłączenie przez cały tydzień działa tak samo, od poniedziałku do niedzieli, wyłączenie o godzinie dwudziestej drugiej, a włączenie o godzinie, włączenie o godzinie siódmej. Ustawiłem sobie godzinę szóstą pięćdziesiąt osiem, czyli na dwie minuty przed włączeniem odstraszacza. Czyli o tej konkretnej godzinie, szósta pięćdziesiąt osiem dwadzieścia sekund, odstraszacz ma być wyłączony, czyli świeci nam się auto off, tak jak teraz. I ja ten filmik teraz przewinę do godziny powiedzmy siódmej, kilka sekund przed godziną siódmą i zobaczycie, jak przeskakuje z auto off na auto on, zapali się to lamp-, ta lampka i wtedy odstraszacz mamy włączony. Wybiła godzina siódma, przeskoczyło nam na auto on, lampka się zaświeciła, w tym momencie odstraszacz działa. Znów ustawię godzinę, minutę, kilka sekund przed mm, wyłączeniem, czyli godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dziewięć tam z sekundami i zobaczycie, jak przeskakuje tryb. Po przekroczeniu godziny dwudziestej drugiej przeskakuje tryb z auto on na auto off. Wybiła godzina dwudziesta druga, lampka zgasła, mamy tryb auto off, czyli odstraszacz teraz mamy wyłączony. Ostatnia ważna rzecz, żeby cały ten układ z timerem działał prawidłowo, odstraszacz musi być w trybie dziennym. Tryby pracy są trzy: dzienny, nocny i dwudziestoczterogodzinny, a tryb dzienny jest sygnalizowany, to jest numer folderu, takimi szybkimi mrugnięciami diody. To jest wtedy tryb dzienny i w takim trybie odstraszacz musi się znajdować. Jeżeli przełączymy go w jakiś inny tryb, nocny albo dwudziestoczterogodzinny, co zaraz sobie uczynimy. Teraz większość czasu dioda świeci i tylko zgaśnięcia są szybkie. To jest tryb nocny i ten timer już będzie działał. Po prostu odwróci się jego działanie. Wtedy, kiedy wyłączone, to będzie wyłączone. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć sekund należy przytrzymać. Czyli teraz mamy tryb dwudziestoczterogodzinny, jeżeli ta dioda nam zgaśnie. O, teraz jest tryb dwudziestoczterogodzinny.
Teraz mamy tryb dzienny, czyli krótkie, szybkie błyśnięcia diody.